Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Odcinku dla mnie bardzo sentymentalnym. Po wielu, wielu latach w końcu udało mi się zdobyć moją ulubioną składankę na Pegasusa z lat 90. Jakiś czas temu ten kartridż pojawił się na Allegro lokalnie. Jak tylko zobaczyłem pierwsze zdjęcie na aukcji, to już nie miałem żadnych wątpliwości, że jest to dokładnie ta składanka, której tyle lat szukałem i której poświęciłem wiele, wiele godzin w drugiej połowie lat 90. Na tym kartridżu znajdują się trzy naprawdę super gry. Mamy tutaj Aladyna, mamy Flintstonów część pierwszą i mamy Mortal Kombat. Bardzo się cieszę, że teraz zabiorę Was ze sobą w podróż w przeszłość. Odpalimy za chwilę te gry na Pegasusie, na telewizorze CRT i cofniemy się do połowy lat 90. Jak zawsze tylko liczę na Wasze komentarze. Dajcie znać, czy macie jakieś wspomnienia z grami, które za chwilę zobaczycie. A jeśli nie, to napiszcie koniecznie tutaj w komentarzach, jakie są Wasze ulubione trzy gry na konsolę Pegasus. Więc co, siadajcie wygodnie i zapraszam Was do obejrzenia tego odcinka. No i mamy pierwszą grę na tej składance, Aladyna. Platformówkę z naprawdę świetną grafiką, jak na sprzęt 8-bitowy. Co ciekawe, jest to nieoficjalna wersja Aladyna, tak zwany bootleg, a bije na głowę grafiką i grywalnością oficjalnego Aladyna, który był wydany chociażby na konsolę NES. To naprawdę niesamowite, że w cudzysłowie piraci stworzyli tak dobrą, nielicencjonowaną grę. Wspomnienia wracają, naprawdę. Jedyny minus właśnie tej wersji, która jest na tej składance, to jest to, że ona nie ma ścieżki dźwiękowej. Właśnie przestała grać muzyka, która była w menu głównym i teraz niestety tej muzyki już nie będzie. Są wydania właśnie Aladyna na kartridżach solo, nawet takie posiadam u siebie w kolekcji, gdzie normalnie muzyka przygrywa nam przez cały czas i to jeszcze powoduje, jak dla mnie, że ta gra jest lepsza. No świetna platformówka. O, mam tutaj dodatkowe życie. Mam nadzieję, że część z Was miała okazję grać w tego Aladyna i właśnie teraz sobie przypomina te szalone lata 90. Muszę powiedzieć Wam, że ta gra jest nadal bardzo grywalna. Jak ktoś ogląda mój kanał już od dłuższego czasu, to wie o tym, że akurat platformówki 2D, a szczególnie te na licencji Disneya, czy na podstawie różnych kreskówek, to był zawsze top moich gier w latach 90.
Pamiętam tutaj też, że potem też były fajne kolory. Były takie etapy, levele, gdzie był właśnie taki piękny kolor fioletowy, że tła były właśnie bardzo ładnie animowane. Tutaj mamy teraz taką gierkę, koło fortuny, gdzie możemy zdobyć na przykład dwa życia więcej. Zobaczymy, co się uda. No idealnie. Idealnie. Zdobyliśmy dwa dodatkowe życia. No i tutaj też przez chwilę będzie nam przygrywać ta muzyczka właśnie z tego losowania. Ale za chwilę przestanie. Nie no, świetna składanka. Prawda jest taka, że sama ta gra w latach 90. to już było coś, a tutaj jeszcze mamy do ogrania Mortal Kombat i Flintstonów. Mimo wszystko wydaje mi się, że z tej składanki to i tak Flintstonowie to była moja ulubiona gierka, także zostańcie do końca. Trzeba ogłuszyć go jabłkiem i... No jeszcze raz to powtórzę, jak dla mnie niesamowite, że nieoficjalna wersja Aladyna. Macie ochotę, zerknijcie sobie na YouTubie na gameplay właśnie tej oficjalnej wersji na NES-a. Naprawdę jest dużo gorsza niż to nieoficjalne wydanie właśnie, które teraz ogrywam. No też gra nie była łatwa, ale to oczywiście ja w latach 90. trzeba było się uczyć na pamięć tych gier. Nie można było się poddawać i zniechęcać. Myślę, że tyle gameplayu wystarczy. I odpalamy sobie teraz Mortal Kombat, bo to też jest duża ciekawostka. No i mamy Mortal Kombat. Według opisu na kartridżu jest to Mortal Kombat 3. Oczywiście jest to też bootleg. Jest to nieoficjalne wydanie, bo Mortal Kombat akurat na NES-a ani na Famicoma nigdy nie został wydany. No i mamy tutaj na pierwszy rzut oka wiele postaci do wyboru, ale one się oczywiście tutaj powtarzają. Jak chociażby Johnny Cage. Tutaj jest taki Johnny Cage bardziej żółtawy, a tu jest taki bardziej czerwonawy. Więc weźmiemy sobie Johnny Cage'a.
I powiem Wam, że naprawdę jest krew przede wszystkim. Nie wiem, czy to już widzieliście, ale mamy tutaj normalnie krew, która się leje po przyjęciu ciosów. To było coś w latach 90. na Pegasusa mieć Mortal Kombat. Oczywiście mało kto wtedy wiedział, a może nikt, że jest to nieoficjalne wydanie. Z 8-bitowych oficjalnych portów Mortal Kombat to można zagrać tylko na Game Boyu klasycznym, na Sedze Master System i na Sedze Game Gear. Ale w to łupaliśmy z bratem. Musiałem sobie teraz odświeżyć ciosy specjalne, bo też tutaj są. No gra też nie była na pewno łatwa. Ale musicie chyba przyznać, że jak na możliwości Pegasusa, jak na możliwości Famiclonów prezentuje się naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Słynny taki cios Johnny Cage'a jajecznica, gdzie robił szpagat i uderzaliśmy właśnie pięścią w krocze naszego przeciwnika, ale musiałem sobie odświeżyć właśnie tutaj te kombinacje. Ten kartridż oczywiście jest na układach scalonych, w sensie jest taki bardzo ciężki, no bo tutaj no, trzeba było zmieścić trzy naprawdę, jak na możliwości Famiclonów, dobre gierki. O, Mawashi Geri było. No niestety przegrałem, ale nie ukrywam, że najbardziej czekam na gameplay właśnie z Flintstonami, no i teraz na niego Was zapraszam. No i mamy, jak dla mnie, najlepszą grę na tej składance, czyli Flintstonowie, The Flintstones, The Rescue of Dino and Hoppy. Pierwsza część tej świetnej platformówki. Z tego co pamiętam, to firma Taito wydała tą grę oficjalnie na NES-a i na Famicoma. Tutaj pamiętam, jak dziś, ile w tą grę zagrywałem. Pamiętam też, że jak się przejdzie pierwszy level, to jest taka minigierka. W ogóle między levelami są takie minigierki, gdzie można pograć w koszykówkę i zdobyć jakieś dodatkowe itemy. Postaram się ten pierwszy level przejść, żeby pokazać Wam właśnie tą minigierkę, gdzie gra się w koszykówkę. Z tego co pamiętam, zamiast piłki do koszykówki jest głaz, jak to we Flintstonach. O, tutaj było dodatkowe życie. I po tylu latach, prawie po 30, pamiętałem o tym, że było tam ukryte życie. No ta muzyczka we mnie budzi naprawdę nostalgię i wspomnienia. Spokojnie, Fred nie spadł.
Z takich ciekawostek to druga część tej gry na platformę NES jest jedną z najdroższych gier w ogóle na Nintendo Entertainment System. Trzeba za nią zapłacić kilka tysięcy złotych. Nie pamiętam teraz dokładnie ile, ale jakiś czas temu to były aukcje na eBayu, które kończyły się za 6 i 7 tysięcy polskich złotych, także jest takim łakomym kąskiem dla kolekcjonerów. Muszę się skupić, bo tak ciężko jest mi grać i z wami rozmawiać, a nie są to proste gry. A chciałbym bardzo wam właśnie pokazać tą minigierkę. Zagrać sobie w kosza. Kurczę, już myślałem, że aż się spociłem lekko, już myślałem, że spadnę. <laughs> O, tutaj mamy teraz takie kamienne młotki, którymi będziemy mogli rzucać, a to będzie bardzo ważne, bo teraz jest walka z bossem. Niesamowite jest to, tyle lat minęło, a ja... Mamy bossa. I teraz właśnie jak mamy te młotki, to jest bardzo prosto, bo wystarczy, że będziemy stali w tej bezpiecznej odległości i trafiali w naszego smoka, nie wawelskiego. Chyba jeszcze raz i będzie po wszystkim. Dokładnie. Dobra, teraz zdobędziemy jakąś część do naszego statku kosmicznego. Bo taki jest scenariusz tej gry, że musimy pomóc przybyszowi z kosmosu właśnie odbudować statek kosmiczny, żeby mógł wrócić na swoją planetę. Takie scenki animowane to też zawsze robiły duże wrażenie. O, i teraz mamy tutaj takie boisko do koszykówki. To Wam chcę jeszcze pokazać, bo jest to naprawdę zabawna taka minigierka. O. 2-0 dla Freda. Mecz trwa minutę. No, dobrze, udało się nam. No, Fred dobrze tutaj naprawdę gra w kosza. Niesamowite wspomnienia. Tak naprawdę to już był ostatni kartridż, który chciałem zdobyć na Pegasusa. Także można powiedzieć, że oficjalnie zamykam swoją kolekcję. Przez tyle lat zbierałem te kartridże, mam ich naprawdę dużo, ponad 500. I z takich gier właśnie składanek, które miałem w dzieciństwie, to już wszystkie udało mi się zdobyć. No ta z racji tego, że były na niej naprawdę trzy mega dobre gry, no była taka najbardziej przeze mnie pożądana. I bardzo cieszę się, że udało mi się ją zdobyć. No słuchajcie, jest 8-0, także tylko zwycięstwo. Fred, tylko zwycięstwo. Chciałoby się zaśpiewać. O, nie ma raczej możliwości, żebym przegrał. I to na tyle, jeśli chodzi o ten sentymentalny odcinek. Jak zawsze liczę na Wasze komentarze. Pamiętajcie tylko, że jak film Wam się podobał, to zostawcie po sobie kciuka w górę. Pozdrawiam Was, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Trzymajcie się, cześć!